Ruszyły. Piękny start. Razem wszystkie konie, proszę Państwa, walczą o prowadzenie. Tam nieznacznie na czele stawki galopuje w tej chwili już zdecydowany Persei. A druga, trzecia, czwarta, piąta pozycja razem na ostatniej pozycji w tej chwili galopuje Dżumena i za chwilę konie będą miały do pokonania 1200 metrów. Na czele stawki Persei. Na drugim miejscu w tej chwili jest Urwis. 1000 metrów do celownika. Na trzeciej Szalu i reszta tam na końcu mocno zgrupowana. Na przedostatni Unikat, na ostatnim miejscu Lord of the Dance. Nadal Persei. Persei. Na drugim miejscu galopuje Urwis. Persei, Urwis. Odstęp Szalu, a reszta tam bardzo mocno zgrupowana przed wyjściem na prostą. 600 metrów do celownika. Persei nadal jest na pierwszym miejscu. Na drugim galopuje Urwis. I 400 metrów do celownika. No Persei galopuje fantastycznie, proszę Państwa, przylepiony do bandy. Idzie, galopuje jak maszyna, jeszcze ma 200 metrów do celownika i Persei, Persei, Persei na czele, ależ kapitalnie galopuje. On tego wyścigu już nie przegra, proszę Państwa. Na drugiej pozycji jest Urwis, Persei w celowniku, Urwis. Na trzecim miejscu Dżumena i reszta.